Hej, siemano, witam wszystkich z tej strony Divioner, to jest kolejna część z serii Mordercy Czasu, kanały polecane. Nagrywam po drugi raz, ponieważ Action postanowił mi w czwartej minucie walić błąd takowy, iż e, nagrywanie pulpitu przestało być możliwe. I koniec. Dobra, przejdźmy do przeglądu kanału. Otóż mam dwieście siedemdziesiąt widzów. Od ostatniego odcinka przybyło bardzo sporo. Nie jestem w stanie teraz sprawdzić. Nie chciało mi się w ogóle, nie chce mi się właśnie sprawdzać takich statystyk, ile minęło od ostatniego odcinku, bo te odcinki nie są um, wrzucane, wiecie, regularnie. Są wrzucane raz, jak mi się zachce, jak mi się przypomni. pięćdziesiąt tysięcy widzów, w końcu przełamana bariera czterdziestu tysięcy tysięcy, tysięcy widzów. Tfu, wyświetleń. Gdzie tam widzów tyle? Chciałbym. <laughs> Dobra, może jeszcze nie, nie w tych latach. Okej. Mm, najnowsze filmy. Najnowszy film wrzuciłem dokładnie dwie godziny temu. Jest to e, film z mojej nowej, rozpoczętej serii, która zwie się Fallout trzy. Zagrajmy w Fallouta trzeciego. Ten odcinek nazwany jest Narodziny. Otóż następny odcinek, następny odcinek już jest, będzie już jutro. Auhaha, bo na razie nie mam nic wrzucone, muszę coś wrzucić, chociażby, nie wiem, intro, ale muszę coś wrzucić na dzień. Tak więc następny filmik jest to poradnik do Photofiltre siedem miniaturki. Pokazuję tutaj, jak od zera z, z kilkoma materiałami w folderze robię miniaturkę, która wygląda, mi się naprawdę podoba. Wygląda zasmaczyście. Tutaj troszeczkę widzicie ulepszoną wersję, w tym zagrajmy Mass Effect trzy, Drell Adept Złotoluki i Agrest. Dodałem w środku N siedem, która, który wydaje mi się jest też piękny. Ale to jest taki malutki zabieg, to sami sobie będziecie mogli później pokombinować. Ale tutaj możecie od zera stworzyć własną miniaturkę, która wygląda naprawdę oryginalnie, bo nie, nie spotkałem się z takimi wymyślnymi miniaturkami. Bora też przełamał barierę prostych miniaturek i robi też po swojemu. Tak więc to mi się podoba, widzę już coraz więcej y, zaczynają y, kopiować Borę osób. Czy dobrze? Nie wiem, źle? Na pewno nie, ale fajnie, bo Bora coś wprowadził w YouTube'a. Ha! Nowe miniaturki. Tak, okej. Mm, tutaj mamy odcinek króciutki z Europy Universalis trzy, budujemy Imperium Polskie, ponieważ tam już wytłumaczyłem co, jak, jakie problemy zaszły. Tutaj mamy intro mix dla Benek Play Games. Wyszło naprawdę sympatyczne intro.
E, oczywiście z końcowym napisem wykonanym przez LightingAP. Dobra. Dobra. E, co tutaj jeszcze u mnie na kanale? Na kanale u mnie na razie nic ciekawego. Otóż playlista. A, tutaj widzicie fajny klip. Otóż jest to klip y, z utworu. Jak, jak, jak się, jeżeli ktoś jest smakoszem mięsa, polecam ten utwór. Nazywa się Hunter Imperium Uboju. Będzie link w opisie. Bardzo mi ta nuta ostatnio wpadła. Tak, normalnie to wpada nuta, że... Uch, aż jasny gwint. Dobra. Yy, zanim przejdziemy do kanałów polecanych, bo tutaj już widzę się szykują do polecenia, ale jeszcze chciałbym wam się pochwalić moimi zapasami, jakie udało mi się zgromadzić. Otóż w pierwszej kolejności pochwalę się pierwszym Boś dwa Movie. Co prawda jeden odcinek, ale jest jeden odcinek z Władcy Pierścieni. Tutaj nie ma nic, tutaj nie ma nic, tutaj nie ma nic. Tutaj jest sporo, <laughs> bardzo sporo. I właśnie to jest, y, będzie Info Express wcześniej. Y, rozpoczynam nową serię z Europa Universalis trzy, będziemy grać z Cyprem. Mamy obecnie cztery na-, nagrane odcinki. Dzisiaj nagrałem cztery odcinki, gram Cyprem i tutaj mamy folder z Polską. Polska. Nagrane. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, no jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem odcinków z Europy Universalis trzy, bo i będzie wrzucania. Mam tutaj już sporo filmików, zajmuje mi to dokładnie czterdzieści siedem giga, ale teraz Fallout trzy, zobaczcie ile tutaj mamy nagranych. Tutaj jest ogrom, nagrałem osiem odcinków w jeden dzień. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem odcinków. No, osiem odcinków. Tu w Gothica to nie mam na razie nic, bo mi się Gothic zepsuł. Nie mam go na razie. Musiał, musiałbym instalować i nie wiem czy save właśnie. Czasami to jest właśnie problem. Inne, co to inne jest? A, to takie moje, to nie. Może kiedyś, ale nie, na razie nie. <laughs> Takie sobie nagrałem. A to co to jest w ogóle? Kerbal Space, mam coś tu w ogóle? A nie, nie mam z Kerbal nic na razie. Na razie też zaprzestałem. Mass Effect trzy, poradnik postaci. Jest tutaj już nagrany poradnik postaci kolejną posta postacią. Murder, morderstwo, tak? Po niemiecku tu nic nie ma. Polypi. A no jest, poradnik taki sobie luźny nagrałem do Nexus Mod Manager, który, w którym pokazuje y, W jakim sposobem można pobrać sobie mody i zaaplikować w na przykład Falloutie trzecim bezproblemowo i wygodnie, wszystko ładnie cacy. Mm, tak więc tutaj pokazałem y, tęże czynność. Tutaj mamy Wojnę na północy i co prawda mamy odcinek jeden, bo to jest taki, mm, miałem pewną sytuację, w której musiałem wyskoczyć na chwilę. Yy, tak, War Thunder, nie mam na razie War Thundera, jestem w trakcie pobierania, jakoś mi tu ciężko idzie, nie chce mi się nigdy tego włączyć, żeby mi się pobierało, wolę, żeby mi się coś wrzucało. A z World of Tanks też na razie nie mam nic, ale tutaj mamy właśnie D, no, pulpit, tak? To jest to, co mi się nagrywa teraz. I to by było na tyle. To jest odcinków sporo, jak, jak dla mnie. dziewięćdziesiąt sześć giga, jakieś będzie sto. Grubo, więc jest naprawdę gites. Gites, gites, git, git, git. Tak, a czemu zawdzięczamy to, że tyle sobie mogę nagrywać, a nie mogłem wcześniej? Oczywiście mojemu przewspaniałemu dyskowi dwa terabajty, który, którego nie sposób jestem zapełnić. To widzicie, mam jeszcze prawie siedemset giga wolnego miejsca i nagrywam, nagrywam i jakoś to nie bardzo idzie. Dobra, to właśnie chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o mnie, tak? Przejdźmy do kanałów polecanych. Pierwszym kanałem polecanym będzie Filo. Oczywiście, tak, jeżeli jakiś, jakikolwiek kanał znajdzie się u mnie w polecanych, to naprawdę jest wart polecenia i nie muszę tutaj za dużo mówić, nie? Widzicie, ma fajne miniaturki, komentarz sympatyczny, gra, gra tutaj w różne gry. Zaglądnijcie, intra robi też, więc zapraszam serdecznie do Filo, Fila, więc następny kanał. Następnym kanałem polecanym jest kanał Adzik Games. Adzik. Tak, Adzik. No, y, gra sobie też w różne gry. Y, komentuje bardzo fajnie. Trzyma w ogóle komentarz i w ogóle, i w ogóle, i nawet intra widzę robi też. Tak jak już wspominałem, jeżeli ktoś jest polecany, to naprawdę zasługuje na to polecenie. Następnym, no bez tutaj, bez dłuższego gadania, następnym kanałem polecanym jest kanał y, Old School Games kropka P L. Po samej nazwie można stwierdzić, iż ten y, lubi po prostu stare gry. Tutaj widzę różne gry, ma fajne takie stare gry, ja on lubi w to grać i w ogóle też zapraszam do niego, bo no bo widocznie zasługuje na to, żeby wpaść do niego. Sporo widzę nagrywa.
Wrzuca. O, widzicie, pięćdziesiąt trzy minuty temu wrzucił sobie nowy odcinek. Tak więc wrzuca. Gra, y, gra i nagrywa, o, widzicie? Subskrypcji nie wiem ile ma, bo nie wyświetla. Ale w każdym bądź razie za, warto tutaj zajrzeć, jak i do poprzednich kanałów. I to by było chyba na tyle. Jeśli chodzi o kanały polecane o mnie i o mój kanał. Więc yy, co by tutaj jeszcze? Co by tutaj jeszcze? No już chyba nie ma nic. Chyba nie ma nic. Chyba nie ma nic, chyba nie ma nic, nie ma nic, dobra. Tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o morderców czasu. Tak więc trzymajcie się, czołem.